Dzień dobry, nazywam się Anna Górniak, jestem lekarzem weterynarii, pracuję na ulicy Kościuszki czterdzieści siedem przez czterdzieści siedem w klinice weterynaryjnej. Dzisiaj porozmawiamy o szczeniętach, ze względu na to, że szczenię w domu jest zawsze wielkim wydarzeniem. Także parę słów na temat, jak się zajmować pieskiem, jak pielęgnować, jak dbać o jego zdrowie, tak żeby wyrósł z niego silny, zdrowy pies. Szczeniak w domu musi poznać nowe środowisko, miejsce, w którym będzie żył, w którym będzie mieszkał, w którym będzie się bawił. Przede wszystkim należy wyznaczyć mu miejsce, gdzie będzie leżało posłanie. Czasem bywa tak, że piesek sam sobie znajdzie ulubione miejsce, w którym lubi przebywać, odpoczywać czy bawić się. Wówczas w miarę możliwości należałoby udostępnić, położyć tam miejsce, gdzie piesek będzie leżał, gdzie będzie spał. Kolejną sprawą są miseczki. Zawsze powinny być dostępne dwie miseczki, w której jednej będzie znajdowała się świeża, czysta woda, natomiast w drugiej pokarm. W miarę możliwości lepiej, żeby to miejsce było stałe, żeby piesek wiedział, gdzie jest miejsce, gdzie może się napić, gdzie może się najeść. Żywienie należy dobrać odpowiednio do rasy, wieku pieska oraz aktywności fizycznej. Warto jest, kupując pieska, zapytać się hodowcy, jaką karmę stosuje i ewentualne zmiany w docelowym żywieniu zastosować z czasem. Nie należy gwałtownie wprowadzać nowych karm, ze względu na to, że często dochodzi u szczeniąt do zaburzenia w trawieniu, które zwykle objawiają się biegunką. W zależności od wieku pieska, do szóstego miesiąca życia optymalnie jest karmić szczenię około trzech razy dziennie, czyli całą dawkę pokarmową w ciągu dnia podzielić na trzy porcje, rozplanować w ciągu dnia i w ten sposób karmić szczeniaka. Pieski powyżej szóstego miesiąca życia można już karmić dwa razy dziennie, natomiast też w zależności od gabarytów pieska i aktywności fizycznej musi to być dobrane odpowiednio. Zmiana karmy powinna nastąpić w okresie około siedmiu dni. Oczywiście możemy stosować diety gotowane w domu, natomiast też trzeba mieć świadomość, że żywienie przygotowywane w kuchni nie jest zbilansowane pod względem mikro, makroelementów ani wartości kalorycznych białka czy węglowodanów, dlatego my też zalecamy dla szczeniąt karmy komercyjne. Mogą być w formie past, mogą być w formie tak zwanych puszek lub też forma najbardziej znana i myślę najwygodniejsza, używana często przez hodowców, również naszych klientów, forma sucha. Pierwsza wizyta w lecznicy powinna nastąpić po około dwóch do czterech dniach. W trakcie tych czterech dni w domu warto zaobserwować, czy u naszego pupila występują jakieś objawy chorobowe. Wszystko należałoby przekazać lekarzowi podczas wizyty. My w gabinecie założymy szczeniakowi książeczkę zdrowia, sprawdzimy masę ciała i zalecimy kontrolne badanie kału. Oczywiście alternatywą jest odrobaczenie szczeniaka, które należy wykonywać co cztery tygodnie do ukończenia przez pieska piątego miesiąca życia.
Profilaktyka przeciwko chorobom zakaźnym obejmuje trzy szczepienia wykonywane w wieku pięciu tygodni, ośmiu tygodni i dwunastu tygodni. Szczepimy szczenięta przeciwko parwowirozie, nosówce, chorobie Rubarta i adenowirozie. Są to choroby wirusowe, na które nie ma lekarstw, więc jeżeli szczenię zachoruje, to tak naprawdę jedyną metodą leczenia jest leczenie objawowe. Stąd też tak istotna, istotna rola szczepień przeciwko chorobom zakaźnym. Warto też zaznaczyć, że poziom przeciwciał matczynych u szczeniąt zaczyna się obniżać w wieku piątego tygodnia, w związku z czym tak ważna jest wczesna profilaktyka przeciwko chorobom zakaźnym. Około dwudziestego dnia życia u szczeniąt zaczynają wyrzynać się ząbki mleczne. To jest ten okres, kiedy szczeniaczek niekoniecznie jeszcze musi być z nami w domu, natomiast na pewno naszej uwadze nie umknie wymiana zębów mlecznych na stałe, która rozpoczyna się koło trzeciego miesiąca życia i kończy się koło siódmego, w zależności też od wielkości pieska, w zależności od rasy. U małych piesków proces ten powinien nastąpić koło szóstego, siódmego miesiąca życia, natomiast u ras szczeniąt większych może nawet wystąpić po siódmym miesiącu. Średnio raz, trzy razy w ciągu życia zwierzę gubi się i tylko niestety siedemnaście procent psów wraca do domów swoich właścicieli. Dlatego przyszłościowo należałoby zastanowić się nad celowością zaczipowania zwierzaka. Taki zabieg jest bezbolesny, przeprowadzany u nas w lecznicy, polega na wszczepieniu mikrochipu podskórnie. Lubię to.